Witajcie ponownie. Zgodnie z zapowiedzią po przerwie, teraz jest z nami, ze mną Mariusz Pleban, szef, prezes firmy doradczej P R OneMulti, a w nowej roli, w roli prelegenta. Mariusz, będziesz mówił dzisiaj o storytellingu, storytellingu w, na bazie danych analiz w trakcie kwarantanny, ale z jakąś perspektywą po niej. Jestem bardzo ciekawy tej prezentacji i sądzę, że są wobec niej duże oczekiwania, które, którym sprostasz.
Adam, dzięki za miłe słowa na początek absolutnie i witam wszystkich tych, którzy dopiero teraz dołączyli się do naszej, do naszej transmisji. Tak jest rzeczywiście. Chciałem opowiedzieć o tym, o storytellingu na podstawie rzeczywiście danych i analiz w trakcie koronawirusa, i, a także po nim. Ale tak naprawdę w dużej mierze chciałbym opowiedzieć pewnego rodzaju historię, która jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ gdzieś parę miesięcy temu planowaliśmy launch nowego projektu, a ten projekt miał zostać zlaunchowany na poziomie początku kwietnia. Decyzję ostateczną podjęliśmy o jego launchu na poziomie początku stycznia. I, no i potem pojawił się koronawirus. I też w pierwszej chwili zastanawialiśmy się, na ile tak naprawdę jesteśmy w stanie go dalej realizować. Prawda jest taka, że okazało się, że w tej chwili nam bardzo pomaga, więc pomaga w naszym działaniu i pomaga naszym klientom, co jest najważniejsze. Ich radość jest absolutnie naszą radością. No i o tym dzisiaj chciałbym rzeczywiście opowiedzieć pewnego rodzaju historię. Także jeżeli możesz mi pozwolić w takim razie na to, żebym wystartował, to już absolutnie start.
Prosimy. Z przyjemnością posłucham i pooglądam.
Dobrze, słuchaj, to jakby muszę zacząć od tego, że powiem dawno, dawno temu, więc absolutnie dawno, dawno temu rzeczywiście tak było, że świat wyglądał zupełnie inaczej. Może nawet nie tak dawno, bo to było pewnie parę tygodni temu albo parę miesięcy. A mam takie wrażenie, że żyliśmy wszyscy w takim basenie tak naprawdę, który jest basenem radosnych ludzi, ciepłej wody. Wszystko było absolutnie perfekcyjne dookoła nas i nie spodziewaliśmy się, że cokolwiek złego się może wydarzyć. Nawet pewne duże liczby tak naprawdę, które się pojawiały w tym całym przedsięwzięciu, niekoniecznie pozytywne liczby, niekoniecznie wskazywały na to, że do samego końca są pozytywne, ponieważ nie cieszyliśmy się tak bardzo mocno w końcówce stycznia, wtedy kiedy K U S opublikował informację dotyczącą P K B za dwa tysiące dziewiętnasty rok i powiedział, że to są cztery procent. Wiedzieliśmy o tym, o, słabo, a przecież teraz, jak wiemy, nasze, nasza sytuacja wygląda zupełnie inaczej i planujemy bardziej spadek na poziomie minus pięć procent, więc te procenty rzeczywiście wyglądają inaczej. Wtedy cztery procent wydawało się być rzeczywiście czymś słabym, tym bardziej, że w dwa tysiące osiemnastym P K B było na poziomie dwa tysiące, przepraszam, na poziomie pięć przecinek dwa procent. Więc mówimy w tym momencie o naprawdę znakomitych, znakomitych wynikach. Chcielibyśmy do nich rzeczywiście bardzo szybko wrócić. Ten świat wyglądał też zupełnie inaczej, bo jak spojrzysz sobie na duże liczby, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące podróżujących na świecie, na, pamiętasz, wiesz dokładnie, że jestem także podróżnikiem po drugiej stronie mojego, mojego serca, tak naprawdę razem z żoną podróżujemy po całym świecie. Natomiast a, rzeczywiście było na poziomie dwa tysiące dziewiętnastego roku ponad cztery i pół miliarda tak naprawdę pasażerów i a, estymacja na poziomie stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, a propos zamknięcia roku dwa tysiące dwudziestego, była dokładnie taka, cztery miliardy siedemset dwadzieścia trzy miliony pasażerów na koniec roku. W tej chwili już trzeba koniecznie odłożyć te plany oczywiście na bok. Wiem jasno, że według ostatnich informacji z organizacji lotniczych te plany zostały zredukowane i do końca września one są zredukowane na poziomie mniej więcej jednego miliarda dwustu milionów, więc czujesz, jakie są to różnice tak naprawdę w tym całym absolutnie przedsięwzięciu.
Ogromne.
Są rzeczywiście absolutnie ogromne. Tak wyglądało niebo po, nad Europą wtedy, kiedy koronawirus jeszcze nie doprowadził do lockdownów.
Mamy tę aplikację też robimy.
Natomiast Tak, natomiast tak dokładnie wygląda na poziomie Flight Radaru ten obraz wtedy, kiedy rzeczywiście mamy lockdown. Te wszystkie piękne samoloty, które latają, to są samoloty, które są samolotami cargo tak naprawdę w zdecydowanej większości, no ewentualnie repatrianci tak naprawdę wracają, czyli to są loty repatriacyjne do krajów, które są organizowane cały czas non-stop na całym świecie. No i niewiele, niewiele innych linii lotniczych. Przyszło The Thing tak naprawdę, ta cała rzecz, ta cała sprawa, która pozmieniała kompletnie wszystko. A nagle zwiększyły się sprzedaż różnych rzeczy, o których na co dzień żeśmy nie, których żeśmy na co dzień nie kojarzyli. Mieliśmy mydło na przykład, które wskoczyło o sto pięćdziesiąt trzy procent w tygodniu dziesiątym versus tydzień dziewiąty. To są różnice na poziomie jednego tygodnia, to są ogromne. Ja obiecałem sobie i wszystkim dookoła, że nie będę mówić o wzrostach papieru toaletowego, więc nie powiem, ale były rzeczywiście bardzo, bardzo duże, nawet jeszcze większe niż to, co widzimy dokładnie na tym, na tym ekranie. Liczby, w dużej mierze dzisiaj chcę o tym opowiedzieć tak naprawdę, liczby pojawiły się absolutnie w centrum uwagi. Wszyscy żyliśmy tymi liczbami w momencie, kiedy nastał koronawirus. Nie wiem, czy pamiętasz może, jak czytałeś gazety, jak oglądałeś gazety, jak oglądałeś telewizję, to patrzyłeś zarówno na warstwę graficzną prawdopodobnie wyrażanych liczb, które były pokazywane w postaci infografiki chociażby, ale także liczby pojawiały się w różnego rodzaju tabelach. I nagle dla dziennikarzy, nie tylko w Polsce, na całym świecie, głównym źródłem informacji na temat na przykład koronawirusa stał się Worldometer. Jestem przekonany, że większość z nas tak naprawdę w tej chwili dokładnie korzysta z tego narzędzia, albo przynajmniej korzystała jeszcze do niedawna i patrzyła się, jak wyglądają cyfry, przepraszam, liczby, które się pojawiają dokładnie w tych, w tych zestawieniach. Co więcej, Worldometer z czasem bardzo szybko tak naprawdę, jak nigdy dotąd, podawał nowe kolumny, nowe kolumny, które pokazywały nowe wskaźniki i wszyscy żyli dokładnie tymi wskaźnikami. Problem polega na tym, że te liczby, które są pokazywane tutaj, miały zupełnie różne historie w różnych miejscach na świecie i w różnych mediach, w zależności oczywiście od opcji, którą, którą preferują. Więc liczby to jest jakaś podstawa. Natomiast na koniec dnia w dużej mierze te historie rzeczywiście pojawiały się różne. Media skupiły na, uwagę na tej sprawie, pojawiły się oczywiście wszędzie. Jak wiemy, ja nawet nie chciałem screenów żadnych robić w tym momencie. Mogłem przynieść gazetę. Jarek super sprawę zrobił, pokazał, jak gazety wyglądają. To <laughs> świetna rzecz, absolutnie. Natomiast gazety wyglądają tak, że krzyczą. I krzyczą rzeczywiście kolorem czerwonym. Wystarczy wejść na ulubione gazety swoje własne, dzienniki online'owe. No i ten rzeczywiście czerwony, czerwony kolor pojawia się bardzo, bardzo mocno dookoła. Dziennikarze tak naprawdę zaczęli pisać o tych rzeczach, więc ludzie zaczynali się dowiadywać tak naprawdę o kwestii dotyczącej koronawirusa. Zatem wzrósł strach. I mówiliśmy o tym strachu tak naprawdę na poziomie dziesiątego kwietnia. Strach największy tak naprawdę, jeżeli chodzi o Polaków w Polsce, był tak naprawdę związany z kryzysem finansowym. To znaczy Polacy boją się kryzysu finansowego i to jest teraz zdecydowanie numer, numer jeden. Natomiast drugim takim strachem, nazwijmy to, Polaków, to jest oczywiście kwestia związana z tym, że ktoś z bliskich zachoruje. To jest mniej więcej wyrażane na poziomie siedemdziesięciu dziewięciu, siedemdziesięciu dziewięciu procent Polaków. Więc mówimy o naprawdę ogromnym strachu. Wystarczy poczytać gazety dzisiejsze, nie wiem, dzisiejszą Wyborczą bądź kilka innych także mediów i widać jasno, że także różnica jest bardzo silna pomiędzy, pomiędzy telewizjami. To znaczy ten, kto ogląda T V P, zupełnie inaczej boi się i zupełnie inaczej patrzy na kwestię, co jest już poza nami, a co jest jeszcze przed nami, niż na przykład widz T V N-u. Także tutaj pod tym kątem rzeczywiście różnie wyglądają liczby. Nie będę mówić o szczegółach, każdy z Państwa może sobie zobaczyć chociażby dzisiejszy artykuł w Wyborczej na ten temat. Natomiast e, dziennikarze, zauważyliśmy już na początku marca tak naprawdę bardzo silnie, podzielili się trochę na dwa obozy. To znaczy jeden, jedna grupa dziennikarzy chciała bardzo mocno newsów koronawirusowych, druga grupa tak naprawdę w dużej mierze chciała wszystkiego, co jest poza. Nie chcę powtarzać tych treści, które pojawiły się w raporcie Jarka, ale prawda jest taka, że dokładnie te rzeczy były odczuwalne bardzo mocno wtedy, kiedy się pracowało z redakcjami, zwłaszcza wtedy, kiedy mieliśmy dziennikarzy nie newsowych, czyli na przykład motoryzacyjnych. Oni byli i żyli tak naprawdę w przekonaniu, że nie chcą mieć informacji dotyczących koronawirusa, ponieważ firmy, które wysyłały do nich informacje na przykład, chciały nie istnieć, że tak się wyrażę, w tym zestawieniu koronawirusowym. Co ciekawe tak naprawdę, jak rozmawialiśmy z dziennikarzami, to pytaliśmy się ich, słuchajcie, widzimy bardzo silny click rate tak naprawdę na informacjach, które do was wysyłamy, wyższy niż przed koronawirusem. To się brało głównie z tego, że w dużej mierze gabinety prasowe wielu firm podjęły decyzję, że mm, przyblokują działania wychodzące na zewnątrz, bo nie wiemy, co się będzie działo, bo nie wiemy tak naprawdę, do jakiego stopnia te informacje, które pójdą, a, które pójdą na zewnątrz, będą informacjami przypiętymi do koronawirusa albo, co jest jeszcze bardzo ciekawe, zostaną przykryte w takim układzie przez koronawirusa. No więc my zaczęliśmy od początku marca dawać jasne rekomendacje klientom, że tu trzeba wziąć pod uwagę kilka rzeczy. To znaczy, że jeżeli rzeczywiście trafiamy do mediów tematycznych, to warto się z nimi komunikować bardzo mocno kwestiami, które nie są powiązane z koronawirusem, a i takie treści rzeczywiście im, a, im dostarczyć, bo one będą działać. I działać wtedy, ale także działać później, ponieważ jak zasiewasz w online, jak wiesz sam tak naprawdę, potem jest to czytane czasami z dużym, dużym opóźnieniem, a tu w tym momencie nie ma rzeczywiście silnej, silnej konkurencji. I wymyśliliśmy tak naprawdę dokładnie ten projekt. To znaczy na parę miesięcy temu wpadliśmy na pomysł pokazania w tym momencie naszej specjalizacji dotyczącej researchu, analiz oraz storytellingu. I stwierdziliśmy, że to nie może być po prostu usługa, tylko to musi być oddzielny sposób myślenia. Zaczęliśmy myśleć przez liczby, już nie na poziomie informacji prasowych, ale w bardzo długoplanowym, długoplanowym celu. I wiedzieliśmy dokładnie, że musimy myśleć rzeczywiście długofalowo, żeby w jakikolwiek sposób pokazać tę ekspertyzę i zainteresować naszych partnerów, bo inaczej byłyby to po prostu informacje prasowe pojedyncze. Ja myślę, że wielu P R-owców popełniło mnóstwo informacji prasowych, które są zbudowane na bazie badań, na bazie analiz, na poziomie liczb. Pytanie jest takie, czy one były planowane przez rok, przez dwa lata w ramach jednego konkretnego nurtu i w, w ramach jednego projektu.
Ten projekt Inside Out Lab, który zlaunchowaliśmy na poziomie e, dokładnie ósmego kwietnia, czyli no nie wiem, dwa i pół tygodnia ma w tej chwili tak naprawdę, przygotowaliśmy się do niego od dłuższego czasu.
Mhm.
Już w tej chwili pokazuje, że efekty rzeczywiście są bardzo fajne. A my generalnie zauważyliśmy, że piekielnie ważne jest to, że wtedy, kiedy wchodzimy w liczby i analizy i storytelling, to fajnie, jeżeli łączymy się w takim układzie z tymi, którzy mają bardzo podobne cele, ale myślą przez pryzmat przygotowania się do nowej rzeczywistości. Więc ta nowa rzeczywistość, która jest czasami bardzo pozytywna, albo czasami nowa, którą w tej chwili przynosi koronawirus, nam bardzo pasuje. I dzięki temu jesteśmy w stanie, badając tak naprawdę, przygotowywać naszych klientów i ich widownię do tego, jak będzie wyglądać rzeczywiście przyszły czas. To, co, to, co jakby w ramach tego myślenia, mindsetu jest, to jest rzeczywiście badania, analizy plus story równa się na koniec dnia wartość dla mediów i dziennikarzy i influencerów. To, co my tworzymy, to tworzymy rzeczywiście coś dla dziennikarzy, influencerów, coś, co jest konkretne, a i coś, co posiada dla nich e, najważniejszą wartość, czyli fakty i liczby. Ja pamiętam, że jeszcze jak w dziewięćdziesiątym czwartym roku miałem zajęcia na S G H u z P R-u, to wtedy fakty i liczby to była najważniejsza rzecz, którą wyciągnąłem już po pierwszych zajęciach. Potem na poziomie dziewięćdziesiątego siódmego roku, jak dołączyłem do OneMulti, a tak, jestem longtimerem, nie licz dat i tak dalej, nieważne. W każdym razie w dziewięćdziesiątym siódmym, jak dołączyłem do OneMulti, to fakty i liczby były znowu kolejnym elementem, który pojawił się w pierwszym rozdziale książki The Power of P R. Więc wiem o tym tak naprawdę na koniec dnia, że to rzeczywiście rządzi a i pomaga bardzo mocno w wniesieniu, niesieniu informacji. Piotrek zresztą z Fundacji Digital Poland dzisiaj także mówił na ten temat. Natomiast trzeba mieć rzeczywiście silną odpowiedzialność za te liczby. Jeżeli podajesz je, to musisz mieć je naprawdę sprawdzone. Nie możesz tego robić w inny sposób, jak tylko a, sprawdzając je. Więc to działa. Podam ci dwa przykłady tak naprawdę, a, jak to wygląda. Pierwszy to jest case Nexery, to jest jeden z naszych klientów, który się zaangażował w, w, ten, w ten projekt. To jest, Nexera jest hurtowym dostawcą internetu na poziomie światłowodu. Dla Nexery piekielnie ważne jest operowanie liczbami i faktami tak naprawdę, żeby dotrzeć do, do bardzo szerokich publiczności, widowni, które są rozsiane w czterech regionach Polski. I z, może o Nexerze chciałem głównie powiedzieć z tego powodu, że tak jak pokazywałem tobie wcześniej, dziennikarze podzielili się na dwie grupy. Jedna to jest ta, że potrzebują newsów dotyczących koronawirusa, a druga grupa to jest ta, która z dala od tego wszystkiego. Więc akurat z Nexerą wykorzystaliśmy fakt newsowców, tak naprawdę ich potrzeby do informowania o koronawirusie. Więc byliśmy jedną z pierwszych firm, które pojawiły się z sondażem, a, który dotyczył pracy zdalnej. Zaraz po tym, jak tylko okazało się, że ta praca zdalna jest już e, niczym innym jak faktem, dokładnie tak. Więc ten, jak jeszcze inny raport pojawił się bardzo szybko na naszym Inside Out Labie, pokazał te, te liczby i dzięki temu osiągnął rzeczywiście bardzo fajne efekty. Mówię o tym z punktu widzenia takiego, że rzeczywiście liczby działają i Nie chcę, żeby to było jakby potraktowane jako, nie wiem, chwalenie się w tym momencie tego wszystkim, tylko prawda jest taka, fakty działają, tak naprawdę i cyfry działają. I do tego bardzo mocno namawiam wszystkich, żeby liczbami i analizami rzeczywiście można było trafiać do, do dziennikarzy. Drugi case, który rzeczywiście pokazuje, że działa, to jest współpraca chociażby z Volkswagenem. Pracujemy z Volkswagenem nad projektem dotyczącym elektromobilności. Elektromobilność to jest także motoryzacja. Jak wiemy, z motoryzacją sytuacja, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące samych zakupów, wygląda tak, że one w miarę szybko spadają w tego typu sytuacji. Natomiast elektromobilność na świecie, według danych Polskiego Stowarzyszenia Paliw Alternatywnych, to są analizy już globalne, pokazuje jasno, że elektromobilność jakoś radzi sobie tak naprawdę i to w miarę dobrze sobie radzi z tą kwestią. To jest bardziej przemyślany zakup, to jest bardziej planowany, trochę bardziej taki interesujący z punktu widzenia całego procesu, więc z tego powodu prawdopodobnie ludzie nie rezygnują z tego. No prawda też jest taka, że na samochody elektryczne też się dłużej odrobinę w tej chwili, w tej chwili czeka. Natomiast nie o tym. Ważne jest to, że Volkswagen uwierzył w to, że mówienie faktami, liczbami pozwoli pokazać jakieś fajne historie. I bardzo szybko o tym. Zbadaliśmy dziennikarzy, też motoryzacyjnych, a i okazało się, że dziewięćdziesiąt sześć procent tych dziennikarzy motoryzacyjnych bardzo jasno mówi, że dla nas, dla nich dane są arcyważne, czyli mówimy o skrajnej górnej odpowiedzi w tym momencie dziennikarzy z grupy motoryzacji. A dziennikarze motoryzacyjni także na poziomie osiemdziesiąt siedem procent twierdzą, że informacje oparte na rzetelnych danych, one mogą uodpornić czytelników na fake newsy. Wydawałoby się, że branża motoryzacyjna jest odporna na fejki, tam też są fejki, więc to też jest bardzo ważny key finding. sto procent korzysta z danych i analiz i o tym musimy absolutnie pamiętać. To, co robimy w ramach tych liczb i analiz, to walczymy ze stereotypami, ponieważ znajdujemy sposoby myślenia ludzi, którzy myślą tak naprawdę o tym, jak coś wygląda i tych, którzy rzeczywiście z tego korzystają, czyli z samochodu elektrycznego i w ten sposób pokazujemy to na naszej stronie internetowej. Ta strona internetowa znowu pokazuje, ona jest skierowana do dziennikarzy, do influencerów. Ona nie ma charakteru takiego, gdzie ma być skierowana bezpośrednio na konsumentów. Jeżeli konsument wejdzie, super, fantastycznie. Jeżeli jesteście użytkownikami samochodów, <laughs> zapraszamy, bo to jest rzeczywiście super, super miejsce. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda życie online, też można tam rzeczywiście wejść. Natomiast to dziennikarze głównie dostają informacje a propos tego sajtu i znajdują tam mikroraporty, który to jest przykład dokładnie mikroraportu Volkswagena, czyli mikroraportu otwierającego z serii różnych innych danych, które będziemy w, przez cały rok publikować, czy jesteśmy gotowi na elektromobilność. A tu przykładowe wyniki badań, ale naprawdę ich jest mnóstwo. Mamy takich wyników mega dużo. Czy chciałbyś mieć dystrybutor paliwa na swoim miejscu parkingowym? I w grupie wiekowej osiemnaście dwadzieścia cztery ludzie odpowiadają, prawie sześćdziesiąt procent ludzi mówi, że to byłoby wygodne. No nic dziwnego, oni są przyzwyczajeni do smartfona, mogą go ładować tuż, tuż pod swoim, pod swoim domem. Na wsiach pięćdziesięcioprocentowe zainteresowanie, nic dziwnego, stacje benzynowe są daleko, więc ilość historii, które możemy z tych danych wyprowadzić, jest rzeczywiście bardzo dużo. A drugi, przedostatni element to jest to, że mamy artykuły, które są skierowane tak naprawdę na inspirację dla dziennikarzy, a pokazujemy tam bardzo dużo. Ostatni artykuł ekspercki Artura Włodarskiego rządzi, absolutnie. Bardzo warto zobaczyć, co tam ciekawego słychać. No i super narzędzie, czyli podcast.
I do podcastu wszystkich namawiam, naprawdę. To jest super narzędzie, to jest coś, co rośnie na maksa, to się robi fantastycznie, ma się z tego ogromną frajdę i te historie, które tworzymy na poziomie podcastu, one są już z, na poziomie opisu powiedziane jasno. To jest podcast, który jest napędzany oczywiście przez Volkswagena, ale także jest na, napędzany e, twardymi danymi i to właśnie czynimy. Wyniki są też fantastyczne, media na, w całej Polsce piszą, piszą rzeczywiście o tych rzeczach. I na sam koniec tak naprawdę dane, analizy, storytelling. To jest bardzo ważne. One pozwalają po pierwsze planowanie długiego dystansu. To jest ważne dla P R-owców w korporacjach i P R-owców w agencjach, ponieważ mogą planować długodystansowo, nie ad hoc, tylko dystansowo, rzeczywiście długodystansowo to planujesz. No jesteś absolutnie online, bo możesz działać na badaniach CAWI, na, na badaniach CATI i na tych realizować dużo. W tej chwili na przykład razem z G F K pracujemy nad nowym raportem dla, dla Nexery, dużym raportem i tamte badania też rzeczywiście były zrealizowane zdalnie, właśnie z tego powodu. Świetnie sprawdza się w warunkach tej nowej rzeczywistości. No pomaga absolutnie w realizacji strategii biznesowej dla tych, którzy mają pewne issues tak naprawdę, które wpływają na ich, na ich biznes. No i buduje świadomość i zainteresowanie, dostarcza emocjonalnych, emoracjonalnych argumentów. To jest piekielnie ważne, bo mówimy o tym, że racjonalnie decydujemy, no właśnie po to są liczby tak naprawdę, ale potem one mają wytwarzać emocje i po to są historie. Więc tak to dokładnie wygląda. No i jest ta wiarygodność nadawanych informacji, jest zwiększenie jej zdecydowanie poprzez to, że są liczby. I to, co jest na koniec bardzo ważne, to jest to, że to jest nic innego jak lokalna fabryka wartości dla mediów. I to może robić koncern zagraniczny, który w takim układzie ma lokalną fabrykę informacji dla mediów tutaj w Polsce, jak i polski tak naprawdę, na polska firma, która też może budować taką fabrykę wartości dla mediów. I na sam koniec tak naprawdę chciałem wrócić do tego slajdu, który mówiłem wcześniej. Mam takie wrażenie, że wszyscy pływaliśmy w takim gorącej, fantastycznej wodzie tak naprawdę. Było fantastycznie super, były piękne liczby, w ogóle było wszystko świetnie. No ale potem, kiedy ta woda opadła, to okazało się tak naprawdę, kto jest tak naprawdę świetnie przygotowany do tej całości i kto <laughs> rzeczywiście miał coś pod spodem. <laughs> Także tak to wyglądało. Także zapraszam do kontaktu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany większą ilością, liczbą informacji, tak naprawdę to jestem w stanie spokojnie skontaktować się. Piszcie na maila albo ewentualnie na LinkedInie, czy Twitterze, czy na Facebooku.
Mariusz, <clears throat> pięknie dziękuję w punkt i w czas. Arcyciekawa prezentacja moim zdaniem. Można było dużo pewnie o niej e, powiedzieć. Wydaje mi się, że to koncept mocno e, umocowany, zbadany strategicznie i wprowadzony z taką perspektywą e, planowania realizacji w dłuższej perspektywie, co jak wiadomo jest czasami naszą bolączką i wyzwaniem. To znaczy często działamy tu i teraz, e, bo taka jest potrzeba albo są ku temu jeszcze inne przesłanki. Natomiast nie mamy tej długiej perspektywy, a wydaje mi się to wspaniałym narzędziem, żeby właśnie tak do tego podejść. Zbliżamy się już, znaczy jesteśmy w drugiej połowie dzisiejszego dnia, też staram się wychwytywać z prezentacji części wspólne. A powiedziałaś jedną też rzecz, która też już się jakby powtórzy, powtórzyła, że w pewien sposób wracamy do podstawowych wartości. Ja też zacząłem pracę w P R-ze w roku dziewięćdziesiątym siódmym i fakty i liczby.
Zaczyna się.
Tak, zaczyna się.
Dobra, okej, zaczyna się.
Fakty i liczby też wtedy były wartością. Oczywiście mamy ich mnóstwo, wiele się nauczyliśmy, ale może też się znowu okazać, że paradoksalnie obecny okres też właśnie takich roots, jakby korzeni, a które są istotne dla, dla odbiorców komunikacji, Też prowadzi. Chciałem ci serdecznie podziękować, bo a, czas leci.
Czas leci.
Jednym zdaniem, jakbyś chciał to jeszcze podsumować.
Walczmy z fejkami, walczmy absolutnie z tą postprawdą i walczmy prawdą tak, i argumentami, a będziemy w stanie tak naprawdę dotrzeć do większej grupy ludzi, no i zrobimy to efektywnie.
Super, bardzo ci dziękuję. Drodzy Państwo, po krótkiej przerwie dołączy do nas Agnieszka Durska, która opowie o P R-ze w ubezpieczeniach, jak się okazuje albo jak się okaże na pełnych obrotach. To jest bardzo ciekawe, jak perspektywa ubezpieczeniowa wygląda i jak się do niej ma komunikacja. Do zobaczenia po przerwie.